Naukę zawodu rozpocząłem w pięćdziesiątym, w pięćdziesiątym drugim roku w spółdzielni produkcyjnej, tak to się nazywało wtedy, w Głubczycach w Opolskim. I tam pracowałem, ucząc się oczywiście, w zawodzie krawiectwo ciężkie. Gdzieś od dziewięćdziesiątego piątego roku już tutaj na, na Ciołka trzydzieści pięć żeśmy przyszli i od tej pory szyjemy odzież skórzaną, kożuchy, skóry.
Przychodzą do nas teraz często panie aktorki pracujące w uni- na uniwersytecie, w sądach i przynoszą do przeróbki kupione rzeczy z Ciucholandów. To dużo rzeczy teraz się przerabia, takich rzeczy. Ja tak sobie myślę, że lepiej by było, żeby to z nowego coś uszyć, a nie tylko te przeróbki.
Maszyna ta nazywa się maszyna kuśnierska. Bardzo małym szwem łączy dwie części skóry. No, szycie na takiej maszynie ułatwia dużo sprawę, bo, ponieważ można szybko połączyć części skóry czy, czy futra.
Ta maszyna to się nazywa maszyną stebnówką. Ją, ją się szyje skóry, kożuchy, podszewki, wszystko co potrzebne jest do, żeby na gotowo uszyć. I zaraz pokażę, jak wygląda to szycie po przeszyciu. To jest tak, takim szwem, a, a to wychodzi o później tak ładnie, że i to jest, i to się szyje skóry, kożuchy tym. Proszę pana, my obsługujemy na przykład yy, projektantów. Robimy na, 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 na pokazy mody.
Na pokazy mody. No to każda rzecz inna.
I, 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 I to już jest wtedy każda inna rzecz. Przyjdzie projektant, zrobi dwie kreski i tak trzeba to zrobić. Ja mówię, no ale wytłumaczyć, żeby to jakoś do, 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 dośpiewać. No ale my się już znamy mniej więcej to, co chcą i, i to robimy. Czasem jest takie, że no, każde musi być inne, bo wiadomo, że pokaz, pokaz mody to jest no taki Nie dla pań na, na co dzień do chodzenia, bo potem się mówią panie, które już są po czterdziestce, po pięćdziesiątce, po pięćdziesiątce i mówi tak, no ja nie kupię sobie takiego wszystkiego obcisłego, no bo i już inna i figura i wszystko, no i trzeba szyć, a mówi w sklepach tego nie ma. No i dlatego stąd mamy jeszcze jakieś tam klientki.
Pamiętam czasy ambasadora. Wtedy sprowadzało się materiały z Grecji i w każdym zakładzie był albo jeden kuśnierz, albo dwóch i, i kilka wykańczarek. I wszyscy mieli pracę. W, gdzieś mniej więcej w dziewięćdziesiątym piątym roku z, bardzo, bardzo stały się jak gdyby modne odzież futrzana, ale sztuczna. I żeśmy tu roz, rozpoczęli produkcję odzieży no, sztucznych futer. Pracowało tutaj kilka osób. Żeśmy to wstawiali do sklepów, sprzedawali na miejscu. No, trwało to gdzieś plus minus może siedem lat. Był to bardzo dobry okres, można było no, intensywnie pracować, no i, i zarobić. Ale od tamtego, od tamtej pory, no, jak gdyby to zmniejsza się popyt na, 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 na tą odzież. Mniej się robi już rzeczy nowych, przeważnie poprawki, przeróbki.
Niektóre rzeczy są rzeczywiście ładne i nowe, ale niepasujące. I, i, i nawet klientki się oburzają nieraz, bo mówi, ja za, ten, za tą rzecz zapłaciłam piętnaście złotych, dwadzieścia złotych, a pani chce pięćdziesiąt od naprawy. No ja mówię, wie pani, no, no to niech pani tak chodzi, nie? Jak, jak <laughs> za te piętnaście złotych nie dołoży.
Jak, jak otworzyłem zakład na Tarchomińskiej, to wtedy było, no ja wiem, z sześćdziesięciu kuśnierzy w Warszawie. Dzisiaj podejrzewam, że nie ma więcej jak piętnastu. No, zawód ten podupada, znaczy jest mniejszy popyt. A jeżeli chodzi o teraz o, o, o naukę, o uczniów, to jak obserwuję, to nie znam zakładu, gdzie by się młody człowiek uczył tego zawodu. Wnukowie, jeden już pracuje jako informatyk, drugi kończy studia informatyczne, to już na pewno nie wrócą do, do, do naszego zawodu. Już ten zawód no, na tym, na tym moim, że tak powiem, pokoleniu się skończy.